Kolejnym zadaniem jest nauczenie się rozdzielania pojedynczej kolumny na kilka kolumn. Ja wybrałem listę polskich pisarzy, którą możemy ściągnąć z Wikipedii. Ściągnę ją jeszcze raz. Czyli wchodzę sobie na stronkę plwikipedia.org, mogę w wyszukiwarce wpisać lista polskich pisarzy, znajdzie mi na pewno. <clears throat> Zaznaczam wszystkie osoby. Zakładam tutaj, że każda osoba jest zapisana w tej bazie jako nazwisko albo nazwiska, przecinek, imię, w nawiasie jest rok, tak, albo lata. Pozostałe wiersze tutaj zignoruję. Trzeba było je zwykle ręcznie poprawić, więc nie będzie to naszym zadaniem. Zaznaczam całą listę. Najwygodniej jest zrobić to w ten sposób, że klikam przed literką A, zjeżdżam na sam dół, zjeżdżamy na sam dół i teraz trzymając Shift klikamy tak za ostatnią literkę. Tak, proszę zwrócić uwagę, że zaznaczyły się te literki oraz zaznaczyły się podpisy pod obrazkami i obrazki. Kopiuję. Muszę teraz wkleić te dane, natomiast muszę je wkleić specjalnie. Jeżeli wkleję je normalnie, proszę zwrócić uwagę, Ctrl V, to wkleją mi się z obrazami, z hiperłączami. Wygodniej jest kliknąć prawym albo wkleić normalnie i tutaj pojawi się tak inteligentny. Mogę wybrać drugą opcję, czyli uwzględnić formatowanie docelowe. Tak, my nie mieliśmy żadnego formatowania, więc zostawi takie. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to musimy pousuwać spację. Najszybciej chyba zaznaczyć sobie całą kolumnę i przesortować. To nie spacje, tylko puste wiersze. Najszybciej zaznaczyć całą kolumnę, wybrać dane, sortuj po kolumnie A. Bardzo dobrze. Puste wiersze pojawiły się na samym końcu. O, to są te puste, które były zaznaczone.
Co teraz zrobimy? Teraz podzielimy sobie te dane, tak, po nazwisku, imieniu i dacie. W tym celu zaznaczamy wszystkie dane. Można to zrobić najszybciej, klikając w pierwszą komórkę i nacisnąć Ctrl Shift strzałka w dół. Tak, zaznaczyliśmy wszystkie, jedną kolumnę. Wybieram tekst jako kolumnę. Nasz tekst jest rozdzielany, ponieważ imię od nazwiska jest rozdzielone przecinkiem, a nazwisko, przepraszam, tak, imię od nazwiska przecinkiem, a imię od dat jest otwarciem nawiasu. Więc klikam dalej, wybieram, że rozdzielone jest przecinkiem oraz otwarciem nawiasu. Tak, tutaj mogę podejrzeć, jak to będzie wyglądało. W większości przypadków jest dobrze. Klikam dalej. Format danych ogólny, nie ma żadnych dat. Tak, wszystko jest tekstem, ale tutaj nie będzie problemów z tekstem. Zostawię ogólny. Miejsce docelowe wybiorę sobie w kolumnie obok, na przykład komórka C2. Tak, wtedy tutaj pojawi się wynik. Klikam zakończ. Super. Auto dopasuje kolumny. Ok. Tak jak mówiliśmy, powinno być nazwisko, przecinek imię i w nawiasie daty. Pozostałe dane usunę. Te, które nie mają dat, to są najprawdopodobniej podpisy pod obrazkami, które pojawiły się na stronie. Albo tak, litery pierwsze. Więc robimy w ten sposób. Zaznaczam całą tabelę. Znowu mogę, najszybciej chyba będzie mi posortować po datach. Czyli wybieram sortuj po kolumnie E od A do Z. Tak. Tutaj są też jakieś niepoprawne dane, więc je usunę. A na samym dole będą również niepoprawne dane, więc również je usunę. Tak jak mówiłem, nie przejmujemy się, jeżeli któreś dane nie będą prawidłowe. Czyli to nazwisko, imię i data. Ok.
Prawie dobrze. Zostało jeszcze albo usunięcie nawiasu na końcu tych dat, albo dostawienie nawiasu z przodu tych dat. Ja wybiorę usunięcie nawiasu na końcu tych dat. Zaznaczam tę datę, czyli klikam w pierwszą datę, Ctrl Shift strzałka w dół. Naciskam Ctrl H, czyli narzędzie znajdź i zamień. Znajdę sobie zamknięcie nawiasu, zamienię na nic. Klikam zamień wszystko. 700 zmian u mnie będzie. Zamykam. Tabelka gotowa. Ta tabelka nie będzie mi już potrzebna, usunę ją. Tak, to też już mi nie będzie potrzebne. Usunę. Mogę jeszcze posortować po imieniu i nazwisku. Czyli sortuj. Ma nagłówki, moja tabelka, po nazwisku. Dodaj poziom. Tak, po nazwisku, to i po imieniu są posortowane. OK.